No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator X Roblox. Słuchajcie, mamy nowy update, nowy Dog World Update, czy jak to się tam nazywa. Dziś pokażę wam wszystkie nowości, jakie mamy w tym update'cie i na końcu odcinka zrobimy sobie mały konkursik e, na gemy, bo teraz, jak sami widzicie, mam całkiem sporo gemów, całkiem sobie ostatnio zarabiam gemy, więc e, mogę je rozdawać, póki co oczywiście. E, więc słuchajcie. E, nowy update. E, na początku pokażę wam takie rzeczy, co widzimy. Oczywiście mamy nowy świat, tutaj już po Kawaii World. E, mamy Dog World, no i mamy tutaj, słuchajcie, e, nowe jajka, oczywiście nowa kraina. Tutaj zupełnie mamy cztery nowe krainy, tak? No, cztery nowe krainy. E, na końcu mamy skrzyneczkę. Między tym chyba nic tutaj nie mamy, nie ma tu jakiegoś przejścia żadnego. No nie widziałem, żeby to było jakieś ukryte E, ukryte miast, miejsce, ale w sumie nie sprawdzałem, teraz możemy to sprawdzić. Chociaż raczej nie, raczej tu nie ma żadnego sekretnego przejścia niestety. Chyba za wodospadem coś może. Dużo nie grałem, ale zaraz po prostu przejdziemy na stronę Big Games, gdzie po prostu wam przetłumaczę e, te wszystkie nowości. E, no i pokażę. Mamy oczywiście też nowe questy tutaj. E, mamy tutaj jakieś inne pierdoły, no i tutaj jest skrzynka i tutaj nie da się wejść. Pewnie będzie to dodane w kolejnym update'cie, jakieś tutaj przejście. Ta skrzynka ma dwa tysiące S X, więc naprawdę będzie się mega dużo ją, długo ją niszczyć. Tym bardziej, że nie mam jakichś mega dobrych petów, więc u mnie to też będzie długo. E, no i tak, no i tak to się tutaj prezentuje. E, poza tym e, mamy nowego huge'a, jest w tym jajku na końcu. Yy, mamy hot dogi w ogóle, to jest hot dog i taki jest nowy huge. I wiem, że jest nowy huge, który jest do zdobycia jedynie na świecie hardcore w tym jajku, yy, więc to jest specjalny huge, którego możemy zdobyć tylko na H C. Niestety nie mam tej krainy odblokowanej na H C, więc nie mogę wam tego pokazać, jak dokładnie ten huge wygląda. Wiem jedynie, że jest na tej krainie i da się go zdobyć tylko na świecie hardcore. Jednakże przechodzimy na stronę Big Games i tam pokażę wam wszystkie nowości, jakie tutaj nam opisali, co się zmieniło i no, więc cięcie. Okej, więc znajdujemy się już na oryginalnej stronie Big Games i mamy tutaj napra- naprawdę dużo zmian, że chyba nie będę wszystkich czytał, ale dobra, zacznijmy. Więc po pierwsze mamy te cztery nowe krainy, które mówiłem. Mamy tutaj siedemnaście nowych petów, nowe dwa huge. Tego, co możemy zdobyć w jajku e, zwykłym, e, co wam przedtem pokazywałem, a tego tylko na hardkorze, więc e, tak to działa. E, no, trzy nowe jajka, e, nowy dog chest i taki hot dog mamy i jego możemy, on ma taką samą szansę do zdobycia jak banan, ale można go dropnąć tylko w Dog World. Z byle jakiego jajka, ale szansa na niego jest mega mała, więc jest nowym, najrzadszym petem. Jest, no, ten właśnie pet, co jest tylko na hardkorze. Nowy Exclusive Egg z tyloma petami, jak sami widzicie. Mamy, no, tutaj nowy Titanic i to jest naprawdę dużo Dużo zmian. Chyba nie będę wszystkich czytał, ale powiem wam mniej więcej najważniejsze. Czyli, że możemy na przykład e, wszystkie pety naraz wziąć z Dark Matter Machine. E, możemy się automat, automatycznie teleportuje nas do stanowiska z petem, jakiego wyszukaliśmy e, w tym terminalu, wiecie, e, w Trading Plazie, ale to jest zbagowane ogółem, czasami w ogóle nie tepa, czasami tepa gdzieś, gdzie w ogóle nie ma tego peta, to jest, jest zbagowane. E, możemy teraz dać na aukcję ekskluzywne pety. E, tego nie rozumiem <laughs> szczerze, więc nie przetłumaczę. E, zwiększone zostały V I P Diamond Reward dziesięć razy. E, zmniejszone zostały ceny aukcji z pięciu do jeden procent i ceny w sklepie za quest zostały dużo bardziej zmniejszone, więc to jest naprawdę fajne. I tego nie rozumiem, co dodany jakiś Season dwa D L C, który będzie znowu w tych... Aha, dobra, już chyba czaję, bo był tam jakiś Season jeden gifty czy coś tam. E, nie wiem, czy to o to chodzi, więc takie coś będzie nie, za niedługo. E, Achievement za Dog World, tutaj nowe questy w Dog World, e, Diamonds Drops in Season dwa D L C, nie wiem szczerze, jak to działa. E, zostały zwiększone w sklepie e, gemy, o, tak? Czekajcie, aż muszę sprawdzić. Nie, w Quest Shopie, dobra, Quest Shopie, ale nie wiem, bo chyba są takie same, więc nie wiem, czy zostały zmienione. Hardcore Hoverboard, czyli ta deska na hardcore kosztuje teraz pięć B gemów. No to jakieś e, poprawione błędy głównie. E, I tak, zostało znerfione Kawaii World, że jest tańsze. No, usuno, usunięte te lag boosty, leaderboards, ok, remove mythical hatches from chat, a to już, to już mieliśmy, właśnie, właśnie, to już mieliśmy wcześniej. Nie wiem, czy to są zmiany tylko z tego update'u, ale no, Dog World Update, nie? Więc nie wiem, czy szczerze to jest tak, jak to działa do końca, nie wiem. I, i są w terminalu, na przykład mamy eki, w terminalu mamy teraz jajka i gifty, możemy szukać. Warning to view more details on the free monitors. Aha, jest więcej tych. Blue says in the... Okay, jakieś tutaj głupoty. No to jakieś głównie poprawki z tego, co widzę. Trading on search, tak, to głównie jakieś poprawki były, ale takie poprawki, że według mnie to działa teraz gorzej i jak chcę sobie wyszukać huge'a, to tepa mnie do jakichś byle jakich tych nie. Do jakichś serwerów, gdzie w ogóle tego huge'a nie ma, więc śmiesznie to <laughs> wygląda szczerze. Więc słuchajcie, tak to mniej więcej wygląda. Nie dostaliśmy jakieś nie wiadomo jak dużo zmian, w sensie dużo poprawek było w większości. I mogę wam pokazać tutaj Quest Shop, sami widzicie, jest tutaj dużo, dużo taniej. Tutaj to dwa tysiące pięćset kosztowało, tutaj tylko dwieście, więc w sumie sobie kupię, bo przyda mi się.
Wiem? Kupiłem. A to mogę cały czas dokupywać? Co? Ej, to jest dobre, to mi się podoba. E, no, tutaj to chyba wygląda cały czas tak samo, szczerze nie wiem. No, e, więc tak to to wygląda. Tutaj jest exclusive e, egg, tak się prezentuje w praktyce. E, więc e, tak się ten update prezentuje. Według mnie jest całkiem spoko, ale bez szału. E, mógł być lepszy, mógł być gorszy, więc... Więc no, e, nowe pety wyglądają mniej więcej właśnie nowe pety, już wam pokażę. Dog, pot, o. E, Tyle mają Rainbow e, nowe pety czterdzieści pięć Q. Niestety Dark Matter jeszcze nie mam. E, No ale będą miały jakieś, nie wiem, sto dwadzieścia Q, coś takiego. Więc mniej więcej tyle mają nowe pety. Mam nadzieję, że wam się spodobało, że odcinek pomocny. E, I robimy konkurs na gemy e, na pięć bilionów gemów. Wyniki będą w kolejnym losowaniu. E, Więc jedyne, co musicie zrobić, e, to e, napisać swój nick, stawić łapkę, suba i następnym, albo nawet nie wiem, czy w następnym odcinku, czy coś, po prostu patrzcie na mailboxa, to jest istotne. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, wbijajcie na Discorda i cześć, elo.